Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego w pewnych okresach swojego życia napotykasz tak wiele wyzwań? Według Ojca Pio te okresy trudności mogą być czymś więcej niż tylko przeszkodami. Są znakami, że Bóg kształtuje twój charakter do czegoś większego. Na drodze wiary Bóg często wykorzystuje trudne sytuacje, aby przygotować nas do celu, którego nawet nie potrafimy sobie wyobrazić. Trudności te nie są karą, ale narzędziem transformacji. Ojciec Pio sam przeszedł przez chwilę głębokiego cierpienia, zarówno fizycznego, jak i duchowego, a mimo to zachował niezachwianą ufność w Boży plan. Nauczył nas, że zaufanie Bogu, nawet w najtrudniejszych chwilach, jest niezbędne do duchowego rozwoju. Dziś wspólnie przeanalizujmy pięć najwyraźniejszych oznak, że Bóg kształtuje twój charakter na coś wielkiego. Zrozumienie tych znaków może zmienić sposób, w jaki stawiasz czoła życiowym wyzwaniom, pomagając ci postrzegać każdą sytuację jako okazję do duchowego wzmocnienia. Zanim zagłębimy się w znaki, ważne jest, aby zrozumieć, w jaki sposób Bóg działa w naszym życiu. Ojciec Pio uczy nas, że Boże drogi często nie są oczywiste. Bóg kształtuje nasz charakter w subtelny sposób, pozwalając nam stawić czoła sytuacjom, które testują naszą wiarę, cierpliwość i wewnętrzną siłę. Te chwile, choć trudne, mają jasny cel – przygotować nas na coś większego, coś, czego nie zawsze jesteśmy w stanie dostrzec od razu. Każdy znak, który dziś zobaczysz, jest głęboko związany z nauczaniem Ojca Pio i odzwierciedla sposób, w jaki Bóg działa w cichy, ale potężny sposób. Przejdźmy do pierwszego znaku. Znak jeden. Czujesz, że twoje modlitwy pozostają bez odpowiedzi. Jednym z najtrudniejszych do uświadomienia sobie znaków jest milczenie Boga. Modlisz się, wołasz o pomoc, ale masz wrażenie, że nic się nie dzieje. Ta pozorna pustka może być głęboko zniechęcająca, ale według Ojca Pio to właśnie w takich chwilach Bóg jest najbliżej. Ojciec Pio wierzył, że boska cisza jest czasem przygotowania. Tak jak ziarno potrzebuje ciemności, aby wykiełkować, tak nasza dusza potrzebuje przejść przez okresy pozornego braku odpowiedzi, aby wzrastać duchowo. Ta cisza uczy nas ufać Bogu, nawet jeśli nie rozumiemy Jego planów. Pomyślmy na przykład o historii Hioba, który zmagał się ze stratą i cierpieniem, podczas gdy jego modlitwy zdawały się pozostawać niewysłuchane.
Jednak całe to cierpienie było częścią większego celu. Tak jest również w naszym życiu. Kiedy czujesz, że twoje modlitwy są ignorowane, pamiętaj, Bóg działa za kulisami, przygotowując grunt pod coś, czego jeszcze nie widzisz. Ojciec Pio mawiał, zaufaj Panu. Nawet gdy wydaje się być daleko, jest przy tobie, prowadząc cię na każdym kroku. Zamiast się poddawać, odnów swoją wiarę i cierpliwość. Ten czas oczekiwania jest w rzeczywistości czasem formowania, w którym uczysz się polegać bardziej na Bogu, a mniej na sobie. Znak dwa. Stawiasz czoła nieoczekiwanym wyzwaniom. Życie czasami zaskakuje nas wyzwaniami, które wydają się pojawiać znikąd. Problemy finansowe, kryzysy zdrowotne, konflikty rodzinne. Takie chwile sprawiają, że pytamy, dlaczego mnie to spotyka? Ojciec Pio uczy nas, że te nieoczekiwane wyzwania mogą być znakami, że Bóg pracuje nad naszym charakterem. Wyobraźmy sobie garncarza formującego wazon. Aby stworzyć coś pięknego i funkcjonalnego, musi on wywrzeć nacisk i podgrzać glinę. W ten sam sposób Bóg używa życiowych wyzwań, aby nas kształtować, wzmacniając naszą wiarę i przygotowując nas do większego celu. Ojciec Pio stawiał czoła niezliczonym przeciwnościom, od prześladowań po intensywne cierpienie fizyczne. Wierzył, że te trudności były okazją do wzrastania w cnotach takich jak cierpliwość, odporność i pokora. Kiedy stajesz w obliczu problemów, które wydają się beznadziejne, zadaj sobie pytanie, czego Bóg chce mnie przez to nauczyć? Być może uczy cię bardziej Mu ufać, być silniejszym w obliczu trudności lub doceniać to, co naprawdę ważne. Pamiętaj o słowach Ojca Pio. Bóg pozostawia cię w tej ciemności dla swojej chwały. To wielka szansa na twój duchowy postęp. Zaufaj temu procesowi. Znak trzy. Odczuwasz silną potrzebę zmiany. Są chwile, kiedy czujesz wewnętrzny niepokój, jakby coś w twoim życiu wymagało zmiany. Ten dyskomfort, który może wydawać się dziwny lub nawet niewygodny, jest często znakiem, że Bóg prowadzi cię ku czemuś większemu. Ojciec Pio uczy nas, że to uczucie nie powinno być ignorowane, ponieważ jest to Duch Święty działający po cichu w naszych sercach. Ta potrzeba zmiany może objawiać się na różne sposoby. Niezadowolenie z pracy, pragnienie poprawy relacji, a nawet pragnienie ponownego połączenia się z wiarą. To tak jakby Bóg zasiał ziarno transformacji, zapraszając cię do opuszczenia strefy komfortu i przejścia do czegoś bardziej zgodnego z Jego wolą. Ojciec Pio doświadczał tego uczucia w różnych momentach, zwłaszcza gdy zdecydował się całkowicie poświęcić życiu zakonnemu.
Wiedział, że ten niepokój był boskim wezwaniem do wzrastania w świętości i służenia innym. W praktyce może to oznaczać rozpoczęcie czegoś nowego, na przykład częstsze studiowanie Biblii, a nawet porzucenie nawyków, które nie przyczyniają się do rozwoju życia duchowego. Kluczem jest rozeznanie tego, o co prosi cię Bóg i odwaga, by iść naprzód. Jak mawiał ojciec Pio, kiedy czujesz wezwanie do zmiany, nie bój się. To Bóg kształtuje cię w coś, czego jeszcze nie widzisz. Znak cztery. Zdajesz sobie sprawę, że twoja wiara jest poddawana próbie. Czy kiedykolwiek czułeś, że im bardziej starasz się być wierny Bogu, tym bardziej twoja wiara jest wystawiana na próbę? Ojciec Pio uczy nas, że jest to wyraźny znak, że Bóg kształtuje twój charakter dla czegoś większego. Wiara nie umacnia się w chwilach komfortu, ale raczej w okresach próby, kiedy jesteśmy wezwani do zaufania Bogu, nawet bez pełnego zrozumienia Jego planów. Próby te mogą przybierać różne formy wewnętrznych wątpliwości, trudnych sytuacji, a nawet poczucia, że jesteś sam na swojej duchowej drodze. Ojciec Pio stawiał czoła intensywnym próbom duchowym, w tym okresom, w których odczuwał nieobecność Boga. Wierzył, że te próby były niezbędne do oczyszczenia duszy i uczynienia jej silniejszą. Wyobraź sobie kogoś trenującego do zawodów. Aby osiągnąć najlepsze wyniki, musi zmierzyć się z ćwiczeniami, które stanowią wyzwanie dla jego ciała. W ten sam sposób Bóg pozwala na testowanie naszej wiary, aby przygotować nas na większe wyzwania w przyszłości. W praktyce te chwile próby są zaproszeniem do jeszcze intensywniejszego poszukiwania Boga, czy to poprzez modlitwę, czytanie Pisma Świętego, czy też ufanie Bożym obietnicom. Jak powiedział ojciec Pio, wiara jest pochodnią, która kieruje krokami opuszczonych duchów. Przejdźmy teraz do ostatniego znaku. Znak pięć. Doświadczasz poczucia pokoju pośród turbulencji. Jednym z najpotężniejszych znaków, że Bóg kształtuje twój charakter do czegoś większego, jest poczucie pokoju, które odczuwasz, nawet pośród zawirowań. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać sprzeczne, ale jak uczy nas ojciec Pio, pokój pochodzący od Boga wykracza poza zewnętrzne okoliczności. Jest to wewnętrzny pokój, który nie zależy od braku trudności, ale od stałej obecności Boga w naszym życiu.
Ojciec Pio żył w ciągłej walce z cierpieniem, bólem i zewnętrznymi trudnościami, ale doświadczał głębokiego pokoju, który można wytłumaczyć jedynie pełnym zaufaniem Bogu. Mówił, że prawdziwy pokój przychodzi, gdy oddajemy nasze brzemiona w ręce Boga i ufamy, że On ma kontrolę, nawet gdy wszystko wokół nas wydaje się rozpadać. Ten boski pokój może objawiać się w czasach wielkich wyzwań, takich jak kryzys finansowy, poważna choroba, a nawet konflikty rodzinne. Kiedy poddajesz się Bogu z wiarą, On daje ci spokój, którego potrzebujesz, aby stawić czoła burzom życia. W praktyce może się to przejawiać jako niewytłumaczalny spokój w środku gorączkowego dnia lub zdolność do podejmowania jasnych decyzji nawet w obliczu chaosu. Jak nauczał ojciec Pio, kiedy jesteś w pokoju z Bogiem, świat wokół ciebie może się rozpadać, ale ty będziesz stał mocno. Zakończmy teraz refleksją na temat tych znaków i tego, jak wykorzystać je do rozwoju. Teraz, gdy zbadaliśmy pięć znaków, że Bóg kształtuje twój charakter na coś większego, ważne jest, aby zastanowić się, jak możesz zastosować te lekcje w swoim codziennym życiu. Każdy z tych znaków, choć stanowi wyzwanie, jest wyjątkową okazją do duchowego wzrostu i zaufania Bogu. Jeśli stoisz w obliczu wyzwań, czujesz, że twoje modlitwy pozostają bez odpowiedzi lub doświadczasz potrzeby zmiany, pamiętaj, te chwile nie są daremne. Są one częścią procesu transformacji, który ma na celu uczynienie cię silniejszym, bliższym Bogu i bardziej przygotowanym na cel, jaki On ma dla twojego życia. Jak uczy nas ojciec Pio, duchowa podróż składa się ze wzlotów i upadków, ale to właśnie poprzez te doświadczenia Bóg nas kształtuje. Rozpoznając te znaki, możesz mieć większą pewność, że jesteś przygotowany na coś większego, coś, czego być może jeszcze nie jesteś w stanie dostrzec, ale co z pewnością na ciebie czeka. Zawsze pamiętaj o słowach ojca Pio. Bóg nigdy nie dopuszcza cierpienia bez celu. Stawiaj czoła każdemu wyzwaniu z wiarą i ufnością, wiedząc, że jesteś prowadzony przez Pana. Jeśli ten film poruszył twoje serce, podziel się nim z innymi, którzy również mogą skorzystać z tych nauk. Niech twoja podróż wiary zostanie wzmocniona.